Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać taką podkaszareczkę, taką małą, 250 watową, którą możecie zakupić w Castoramie. To jest taka mała, cichutka podkaszarka. I tu trzeba zaznaczyć, że to nie jest taka, powiedzmy, kosa, która kosi trawę już tak bardziej profesjonalnie. To jest taka podkaszareczka, także tak do takich delikatnego przycinania trawy. I tu jest ten model FPGT 256 250 V. Ona, zobaczcie, taka mała podkaszarka. Niecałe chyba 50 zł. Za 50 zł możecie kupić w Castoramie bodajże, czy Brico. I mówię, no pobór mocy jest tutaj 250 W, ona jest dosyć cichutka, 89 dB. No mówię, no swoje zrobi. Trawę skosi, także nie mogę złego słowa na nią powiedzieć. I jeden mankament jest, jeżeli ktoś ma powyżej 1,80 m, to musi się dosyć schylać przy cięciu tą podkaszarką. No to jest taki jeden taki mankament, że osoby wysokie będą musiały po prostu kucać troszeczkę, ale tak to całkiem przyzwoita podkaszarka. Malutka, taka podręczna. Ja zaraz pokażę Wam, jak ona pracuje. I zobaczcie, tak sobie ta podkaszareczka pracuje. Zobaczcie, taka mała, podręczna podkaszarka. Każdemu się na działce lub w ogrodzie przyda. Pozdrawiam Was serdecznie.